AkademiaPiłkarskaCiechanów to wyjątkowy projekt w skali regionu, który powstał w dwa tysiące osiemnastym roku. Nasz program szkolenia jest nieustannie doskonalony, tak by sprostać dynamicznym zmianom w piłce nożnej. Model gry oraz program szkolenia wdrożone w Akademii zostały opracowane w oparciu o najnowocześniejsze trendy w nauczaniu piłkarskim. Naszych zawodników cechuje dobra ofensywna gra z podejmowaniem ryzyka, dobra technika, bardzo dobra gra jeden na jeden oraz budowanie gry krótkimi podaniami od własnej bramki. Ponadto program szkolenia jest wzbogacony dzięki współpracy z naszym partnerem, ogólnopolskim projektem Football Lab System, który udostępnia materiały szkoleniowe na temat metody P A D, percepcja, antycypacja, decyzyjność. Wszystko to sprawia, że możemy zaoferować naszym zawodnikom pracę w oparciu o najwyższą jakość.